Cześć, siemano, witajcie z tej strony oczywiście Rap3erka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, kłaniam się bardzo nisko, dziękuję za aktywność pod poprzednim filmem. Jeżeli chcecie tutaj, aby moja buźka się uśmiechnęła, po prostu chcecie zrobić mi dobrze, to znaczy chcecie, żebym po prostu się zadowoliła, uśmiechnęła, to zostawcie po prostu łapkę. Mam nadzieję, że tutaj wbijemy takie 200, będzie fajnie, będę się bardzo cieszyć. Na ekranie właśnie macie zwycięzców konkursu poprzedniego losowania, jeżeli chcecie wziąć udział w kolejnym losowaniu na rzecz, którą macie właśnie na ekranie, to musicie zostawić oczywiście swój nick na dole, jakiś fajny, ciekawy komentarz, oczywiście subskrypcję z dzwonem i właśnie tak jak już mówiłam wcześniej, łapkę. Jak zostawicie łapkę, to dodatkowo myślę, że nie wiem, będziecie mieć po prostu wakacje dłuższe niż rok szkolny, nie wiem, wymyśliłam to teraz, ale zobaczycie, na 100% tak będzie, bo nie ma innej możliwości, żeby tak nie było. Także przejdźmy do materiału. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie budować, słuchajcie, będziemy budować event, taki fajny, super, zarąbisty event. Jeszcze czegoś takiego na odcinku nie robiłam. Będą oczywiście jakieś cięcia, przyspieszenia, żeby to się fajnie oglądało. A o co chodzi w evencie, to za chwilę tutaj przytoczę wam i po prostu wytłumaczę co, jak, do czego. A myślę, że spoczko taki odcineczek będzie. Jeżeli macie jakieś inne pomysły, to oczywiście piszcie na dole pod tym filmem. Yo! Chcę jeszcze zaprosić wszystkich, którzy nawet nie zaczęli, nie spróbowali swoich sił tutaj na Skyblocku, żeby po prostu dołączyli i grali, ponieważ edycji na pewno przez kilka najbliższych miesięcy jeszcze nie będzie. To tak mówię wam od razu teraz, więc na spokojnie możecie grać, mimo tego, że to już jest 40 dzień edycji, to naprawdę mamy tyle jeszcze pomysłów, co możemy pododawać, żeby to tak zrobić idealnie, perfekcyjnie po prostu wszystko, więc wbijajcie, po prostu grajcie, zapraszajcie znajomych i no, i to chyba tyle. Jeszcze zapraszam was na rekrutację. W czwartek dokładnie będzie tutaj oficjalny werdykt podań, będę odpisywać na podania w czwartek, więc macie jeszcze, myślę, że jakoś jeden dzień w momencie, kiedy to oglądacie, żeby po prostu te podania napisać. Także mam nadzieję, że weźmiecie udział i spróbujecie swoich sił na serwerze, jak i na rekrutacji. Przejdźmy już do odcinka. Ogólnie plan jest taki, wybudować event, a mianowicie Wojny Magazynów. Robiłam coś takiego chyba jako pierwsza, jedna z nielicznych na pewno, z 2 lata temu na serwerze chestpvp. Stwierdziłam, że na Skyblocku będzie to jeszcze fajniejsze, ponieważ tutaj gracze mają jeszcze więcej pieniędzy, będą jeszcze fajniej te licytacje wyglądać. Będziecie licytować magazyny, które za chwilę zresztą zobaczycie, ponieważ będę je właśnie na tym odcinku tutaj budować. Oczywiście nagród nie będę na odcinku chować, no bo głupia nie jestem i żebyście nie wiedzieli po prostu, co jest w tych magazynach. Będziecie na ślepo, że tak to ujmę, licytować o te magazyny, w niektórych będą nagrody na przykład warte więcej niż dacie, w niektórych mniej, zobaczymy, ale myślę, że fajna sprawa, ponieważ dużo pieniędzy macie i na pewno łatwo też wam idzie zarobić, nawet jeżeli będziecie na przykład po takiej wojnie magazynów stratni, to na pewno szybko zarobicie pieniądze, więc przejdźmy do budowania. Myślę, że w przyspieszonym tempie wybudujemy na początku tutaj jakiś taki resp dla wszystkich graczy, którzy będą się teleportować właśnie na ten event.
Cały ten bieg po te zyski wyścig, wszyscy obrotni jak frisbee, a prości jak styki. Czemu tak szybko wyszli? Mam swoich braci jak wilki, mam swoich braci jak wilki. Cały ten bieg po te zyski wyścig, wszyscy obrotni jak frisbee, prości jak styki. Czemu tak szybko wyszli? Mam swoich braci jak wilki. Mała, pakuj walizki, będę legendą jak Dream Team. Dla ciebie za duże liczby, dolewam pół, no bo polewam whisky. Dolewam pół, no bo polewam whisky, kole, karty na stół, król damę pod stół, chuj prawdę ci powiem, stój. Słowa tak bolą, no bo słowo pistolet, weź tu coś powiedz. Suicide, who am I? Ile będziesz żył, tylko you decide. Kiedy będzie koniec? Czekaj, słowo, łapie za bronię, łapie za bronię, łapie za bronię, łapie za bronię. Mówi, że to koniec, ale nie, nie. W głowie paranoja, ale wiem, wiem, wszystko to minie, po mnie to spłynie. Ciężko, nie prędko.
Dobra, słuchajcie, mamy tutaj mniej więcej przygotowany spawn, jak już widzieliście, wybudowany tutaj szybciutko. W tym miejscu będziecie sobie się tutaj pojawiać i tutaj będziecie dalej przychodzić do magazynów, więc robimy znowu przyspieszenie i teraz budujemy już magazyny, które będziecie licytować.
Fresko, maluję kreski, taki ma dress code, robimy XO. Robimy XO.
Wszystko albo nic, rozbierane wzrokiem damy dobijają się do bramy mi. Kto się spodziewał obrotu liczb? O nie, nie. Postawiłbym raz, gdyby nie ten czas płynie tak dla nas. Znów muzyka gra, bawi się ten świat, bawi mnie ten świat. Hennessy na blat, prosto w słowach mam. Ha. Przekoloryzowane historie w głowie, zapętlone frazy znowu w tej wymowie. Znaki zapytania, nikt nie odpowie mi. Miałem tylko zapamiętać pin, miałem tylko zamknąć moje drzwi. Aj. Za dużo ludu, za dużo trudu, purpurek miód odbije skrótu. Ziom. Odbije skrótu.
Łapie za bronię, łapie za bronię. Mówi, że to koniec, ale nie, nie. W głowie paranoja, ale wiem, wiem, wszystko to minie, po mnie to spłynie. Ciężko, nie prędko, chciałem mieć freski, ma fresko. Maluję kreski, taki ma dress code, robimy XO. Robimy XO. Łapie za bronię, łapie za bronię. Mówi, że to koniec, ale nie, nie. W głowie paranoja, ale wiem, wiem, wszystko to minie, po mnie to spłynie. Ciężko, nie prędko, chciałem mieć freski, ma fresko. Maluję kreski, taki ma dress code, robimy XO. Robimy XO.
Cały ten bieg po te zyski wyścig, wszyscy obrotni jak frisbee, a prości jak styki. Czemu tak szybko wyszli?
Jak też widzicie, magazyny będą wyglądać na takiej zasadzie. Oczywiście poza odcinkiem dobuduję ich więcej, jednakże stwierdziłam, że jeszcze w tym odcinku przeteleportujemy się jakoś do jednej, dwóch osób i zobaczymy, co oni tam porabiają i może przy okazji damy im po prostu jakieś kluczyki, więc mamy trzy magazyny. Pamiętajcie, że tak naprawdę wielkość na przykład nie gra roli. Może wam się wydawać, że magazyn jest mega bogaty na przykład, bo jest, dajmy na to, z diamentów, a tu się okazuje, że praktycznie w nim nic nie będzie, więc musicie liczyć po prostu na farta, słuchajcie. Więc jeszcze przeteleportujmy się tutaj do dwóch osób i myślę, że będziemy powoli odcineczek kończyć. Dobra, mam tutaj, słuchajcie, na szybko do rozdania jeszcze po kluczu Fire i po kluczu Earth, więc przeteleportujmy się do kogoś na U. Teleportujemy się do Jestem Michał. Chyba Jestem Michał sobie troszeczkę awczy tutaj, więc musimy się tutaj przeteleportować do kogoś innego. W takim razie kogoś na F. Fuxit, Fuxit, czy jesteś teraz aktualnie? Halo, halo, proszę pana. Żyj, żyj. Fajnego masz skina. <laughs> Chyba mamy tutaj kolejną osobę, która jest aktualnie AFK, więc teleportujemy się do jeszcze kolejnej, na przykład na literkę G, Golden Breed. Brig, H, T, chyba tak się to, nie wiem w sumie. Dobra, ej, przeteleportujemy się tutaj do niego. Jezus Maria, ale on fajną wioskę tutaj tworzy, kurde, dobra, dam mu tutaj klucz. Patrz. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Patrz, ja ci dam klucz. Hyc, hyc. Możesz sobie otworzyć. Mam nadzieję, że opening mu się spodoba. Zobaczmy przy okazji sobie jego wyspę. Naprawdę fajnie to wygląda, kurczę. Przez chwilę myślałam, że jestem na jakimś singlu normalnie. Dobra, przeteleportujemy się tego jeszcze na K. Kargu, uwaga. Zobaczymy, czy Kargu awczy, czy Kargu nie awczy. Halo, proszę pana, proszę pana. Chyba Kargu awczy, więc niestety stracił właśnie szansę na dostanie tutaj dwóch kluczy. Teleportujemy się do kogoś na O, Orange Juice Play, proszę bardzo. Jestem ciekawa, czy Orange Juice Play żyje. Myślałam, że coś tu zniszczyłam, a to chyba kaktus właśnie urósł. <laughs> Dobra, Orange Juice Play właśnie niestety, ale z awczy, kolejna osoba jest na awku, więc Vexiu Official, proszę bardzo, akurat się do niego przeteleportowałam. Jestem ciekawa, czy Vexiu tutaj aktualnie awczy, czy nie awczy. Halo, proszę pana. Hotu, hotu, patrz. Daję ci klucze normalnie. I możesz sobie otworzyć Vexiu, możesz pozdrowić YouTube'a, Vexiu możesz pozdrowić ty. On wcześniej chyba pozdrawiał, ale fartem akurat się do niego tepnęłam, bo akurat ma nick na V. W ogóle fajne sobie particles zrobił. Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Widzimy się w kolejnym, trzymać się, yo!